Przymrozki na Opolszczyźnie miały katastrofalne skutki dla sadowników i właścicieli winnic. W wielu ogrodach nie będzie owoców, przede wszystkim włoskich orzechów, ale w stu procentach wymarzło także kilka plantacji winorośli. Henryk Wawer.
To trzyhektarowy sad orzecha włoskiego w Opolu Czarnowąsach. Wygląda, jakby przeszedł przez niego kataklizm.
Przymrozki były w okolicach minus czterech, minus sześciu tutaj. I one spowodowały no, totalne przemrożenie drzew orzecha włoskiego, które to, co tutaj widzimy, to jest około dziewięćset trzydzieści sześć drzew. Większość roślin wystartowała co najmniej z miesięcznym wyprzedzeniem i to jest efekt uboczny tego.
Niestety niewiele da się uratować, także pszczoły z pasieki stąd uciekają.
To jest przerażająca historia, która wygląda no, makabrycznie. Nawet pszczoły, które tutaj są, powoli się stąd zaczynają ewakuować.
To już winnica w Balcarzowicach, jednego z najlepszych producentów win w regionie. Ale w tym roku wina z tej winnicy nie będzie.
Czyli łącznie mamy trzy winnice zlokalizowane w gminie Ujazd, dwa przecinek sześć hektara łącznie na powierzchni i praktycznie sto procent wszystko wymarzło. Czyli winorośle były, rok zapowiadał się bardzo dobrze, ponieważ było bardzo dużo gron zawiązanych. Myśleliśmy, że nawet zrobimy letnie tak zwane zbiory wczesne, żeby odciążyć te, te krzaki. No jednak pogoda zadecydowała inaczej troszkę i w tym roku raczej zbiorów nie będzie.
Niestety sadownicy w większości nie ubezpieczają swoich plantacji, muszą więc sobie radzić sami.
Składka roczna przekracza zyski, jakie można w ciągu roku uzyskać z tych roślin.
Zdaniem ekspertów należy zachować cierpliwość, jeszcze nie wszystko stracone. Ale orzechów i winorośli raczej ze zniszczonych plantacji nie będzie.
Co radzić? Nic nie robić, czekać. Przede wszystkim musimy zobaczyć, jakie są, jaki jest procent strat, to znaczy, czy wszystkie pąki wymarzły, czy część ocalała, być może późniejsze odmiany troszeczkę ocalały. Natomiast jeżeli e, mamy do czynienia z wymarznięciem pąków oraz liści, sama roślina przetrwa.
I rzeczywiście na przymrozkach najbardziej ucierpiały winorośle, ale jest nadzieja, że nowe liście i pędy wytworzy z tak zwanych pąków uśpionych. Na razie sadownikom i winiarzom pozostaje tylko czekać z nadzieją, że przyszły rok będzie lepszy.